Przeczytam twój fragment twojej książki, Jak widziałaś pasję Maćka. Wypada mi napisać coś o piłce, bo każdy wiedział, jak bardzo Maciek kochał piłkę. Niestety, muszę tę straszną rzecz oznajmić, nie lubię piłki nożnej. Co więcej, nie wydaje mi się, bym kiedykolwiek mogła ją polubić, ponieważ wcale nie chcę. Jedyne, co mi pozostaje, to wytłumaczyć się z niechęci do piłki i wyznać miłość do czegoś, co w spisie dyscyplin na portalu Allegro figuruje jako sporty pozostałe. Mam na myśli jeździectwo, bo ja bez przerwy mam na myśli jeździectwo. Jedyne zaś, co łączy piłkę nożną z jeździectwem, to fakt, że obie te dziedziny potrafią człowiekiem kompletnie zawładnąć. W czasie trwania meczu nie wolno mi było dzwonić, pytać, kto wygrywa, ani w ogóle w jakikolwiek sposób odwracać jego uwagi. Raz na tydzień, jeśli akurat siedział w Warszawie, było moim zadaniem przekazać mu z internetu wyniki jakichś cholernych kolejek, które odczytywałam głośno i wyraźnie przez telefon, jakby to były szyfry z łodzi podwodnej dotyczące lokalizacji wrogich jednostek. Z drugiej strony panowała taka cisza i skupienie, że mi się głos zawieszał. Ponadto miałam święty obowiązek w miarę możliwości dostarczać mu do domu przegląd sportowy.
Kiedy Maciek, kiedy już był chory, i wiedział i tłumaczył mi. Pamiętam, że rozmawiał i kiedyś go rozbawiłem, mówiąc, ile mam lat, ponieważ zaczął się śmiać. Mówi, o, to byś, <laughs> hehe, to ty byś się, nie, to ty nie masz szans, ty byś wypadł z loterii. Ja mówię, jakiej loterii? Bo loteria jest do 60 lat, tylko dają lekarstwa za darmo. Jezus Maria, przestraszyłem się. A Maciek był zadowolony, tak się cieszył, że ja już mam tyle lat i wypadnę z loterii, jakby mi się przydarzyło, to co jemu, bo tam tłumaczył mi, na jakiej zasadzie się leczy, jaki Narodowy Fundusz Zidiocenia leczy ludzi, zwraca pieniądze. Jeżeli ktoś jest starszy, to już powinien sobie umrzeć. Niekoniecznie na tę chorobę, może sobie inną wybrać, ale nie dostanie ani, prawda? Nie dostanie ani grosza zwrotu. I Maciek, to jest strasznie, tak zdziwiłem się, bo przecież on był bardzo chory, a ja nie, a on się cieszy, że jak ja zachoruję, to ja wypadnę z loterii. No i takie mam wspomnienie i go kocham bardzo.
Wspomnienia żadnych anegdot nie pamiętam, ponieważ praca na planie wymaga dużego skupienia i zawsze brakowało czasu, więc bardziej skupieni byliśmy. Ale pamiętam Maćka z wielkiego zaangażowania i utożsamiania się z postaciami, które grał. I pamiętam z Ekstradycji, gdzie grał dosyć mało sympatyczną postać, z jaką wielką radością uderzył kijem baseballowym Marka Konrada.
Ja tak chciałabym tylko tytułem wstępu powiedzieć, że mimo że Maciek, jakby najmocniejsze wspomnienie mam ze szkoły filmowej, którą kończyłam i Maciek asystował podczas egzaminów wstępnych, pojawił się akurat w szkole i on tak się pytał, no i jak ci idzie? I jak? I ja zupełnie byłam wtedy naprawdę przerażona tymi egzaminami i wszystkim, co się działo. I on tak sądował, potem tak wysądował nawet profesorów, mówił, no i jak jej poszło? I potem powiedział, no z tą rytmiką to się nie popisałaś. <laughs> Ale mówi tak, dobrze będzie. I bardzo, bardzo był wspierający. I to jest jakby jedno wspomnienie. Drugie wspomnienie też się wiąże z piłką nożną i wizytami Maćka u nas w domu, kiedy ja przychodziłam na przykład wieczorem i zastawałam plecy Maćka po prostu wtopione w fotel i wpatrzony, i tylko widziałam, jak był wpatrzony w telewizor. Mówię, dobrze, to ja już wiem, nie przeszkadzam, za te półtorej godziny pogadamy. I to były takie bardzo dwa moje mocne wspomnienia, a fragment wybrałam zupełnie inny, dlatego teraz do niego przejdę. Dzieciom należy dać korzenie i skrzydła. Maciek uwielbiał ten cytat. Zrobiłam nawet kiedyś obrazek przedstawiający chłopca ze skrzydłami, ale to w żadnym razie nie był aniołek. Przemądry i przeinteligentny ojciec mój, naukowiec, uwielbiał mi zadawać zagadki przyrodnicze. Robił to z uciechą zawsze wtedy, kiedy odważyłam się skierować rozmowę na temat tak zwanej wyższej duchowości. Najlepiej zapamiętałam przykład lwicy i jej młodych. Lwica zostaje sama z dziećmi, ponieważ jej partner ginie. Okoliczności jego odejścia nie mają żadnego znaczenia. Ważne, że lwica, rada nie rada, uwodzi teraz innego lwa. Według praw przyrody, której nadrzędnym wymogiem jest zachowanie gatunku, nowo wybrany osobnik powinien pożreć potomstwo poprzedniego i postarać się o własne. No i jak myślisz, moja droga, co w tej sytuacji robi lew? Tu ojciec zawieszał głos i tonem, który oznaczał, że żarty się skończyły, oznajmiał: No niestety, jak się domyślasz, zabija je i pożera. Mówiąc to, mrużył oczy i zaciskał zęby, żeby powstrzymać uśmiech, bo miał kolejny dowód na to, że w przyrodzie nie ma zmiłuj. Wszystko się sprowadza do przekazywania genów. Mając na uwadze ten tkwiący głęboko w naturze impuls zastępowania cudzych dzieci własnymi, każde potencjalne pojawienie się w moim życiu nowego lwa przejmowało mnie grozą. Nie chcąc ryzykować krwawej jatki, porzuciłam myśl o tym, żeby jeszcze kiedyś skleić rodzinę na nowo. Miałam podstawy sądzić, że mąż numer 2, jeśli nie likwiduje potomstwa swojej żony z poprzedniego związku, to tylko i wyłącznie dlatego, że powstrzymują go społeczne i kulturowe ograniczenia, które zgodził się respektować. Ale w środku na zawsze pozostaje lwem z wielkimi zębami. Gdyby całą tę społeczność i kulturę diabli wzięli, użyłby owych zębów i zagryzł bachory jednym kłapnięciem. Nauka, a wraz z nią mój papa, dowodziła, że człowiek nigdy nie jest altruistą, że wszelkie tego rodzaju przejawy to zmyłka, bo nawet dobroczynność jest obliczona na chwałę własną. Człowiek walczy tylko o siebie, o swoje przetrwanie, swój interes i swoje geny. Zagryzłby i własne dzieci, gdyby nie to, że są z jego krwi. Wcale ich nie kocha, widzi tylko swoje przedłużenie. Potem z kolei one dorastają i znów, gdyby nie przepisy, zostawiłyby starca na mrozie bez koszuli, skoro biologia już z nim skończyła. Moja naiwna wiara w zwycięstwo dobra nie miała szans w zetknięciu z argumentami poważnych, uczonych głów. Ojciec, używając określenia Witkacego, to było klasyczne, sprytne bydle w surducie. Zawsze wiedział lepiej i potrafił się posłużyć najnowszymi dowodami naukowymi. A przy tym miał cięty dowcip, mówił płynnie w 5 językach, znał się na literaturze, malarstwie i winach, został profesorem w wieku 35 lat, był ateistą i nigdy nie należał do żadnej partii. Chodził po górach, podróżował po całym świecie, prenumerował Playboya i słuchał Mozarta. Jedyną jego słabością była słabość do trylogii Sienkiewicza. Nie mogłam z nim polemizować. Mogłam go tylko wielbić i czytać trylogię. Sprawa z zagryzionymi lwiątkami zamykała mi drogę do powtórnego małżeństwa, a pierwsze rozbiło się w chwili, kiedy biologia z nami skończyła. Ten schemat był tak prosty, że miałam do wyboru albo się zabić, albo otrząsnąć ze wszystkiego, co dotychczas uważałam za oczywiste. Odrzucić społeczność i kulturę, a potem biologię i samą siebie, bo tylko w taki sposób można się dowiedzieć, czy cokolwiek jeszcze ze mnie zostało, co się temu oparło. To coś to mogła być dusza, której nie da się zmierzyć, zobaczyć ani zważyć, podobnie jak altruizmu w czystej postaci.
Ktoś, kto nigdy nie miał dzieci, nie wie, co traci. Nie ma także pojęcia, ile zyskuje. Maciek szybko nadrobił rachunek zysków i strat, początkowo na korzyść zysków. Mógł sobie pogratulować, że nie został ojcem. W Kościelisku dzieci zaprezentowały się tragicznie. Były nieufne, nudziły się, pożerały wszystko, co kupił, bo, jak twierdziły, nie było powiedziane, że ma zostać na jutro. Kiedy im zwrócił uwagę, ostentacyjnie liczyły mandarynki. On się starał, one zupełnie nie. On im prawił o rycerzach, a one kopały się pod stołem i robiły głupie miny. Były tak nieznośne, że w nocy wracał koszmar zagryzionych lwiątek. W dzień natomiast chętnie zagryzłabym je sama. I niechybnie źle by się to wszystko skończyło, gdyby nie to, że byliśmy sobie przeznaczeni i zawsze to wiedzieliśmy. A wtedy wszystko jest możliwe. Jak Helena ze Skrzetuskim. Oczywiście wtedy nie byłam tego taka pewna i dlatego nie zamierzałam ponawiać próby konfrontowania Maćka z dziećmi lwicy. Trzymałam je z daleka od Warszawy, czyli w Krakowie. Kiedy Maciek tam przyjeżdżał, kupował 10 kilogramów mandarynek i w ten sposób zyskiwał na czasie. Wyjeżdżał, kiedy mandarynki się kończyły. Tak udało mu się przetrwać najgorszy okres w życiu młodych lwów, czyli okres gimnazjum.
Ślubny garnitur zaniosłam Maćkowi do prosektorium. Ani przez chwilę nie miałam wątpliwości, że do tego się tylko nadaje. Kupowaliśmy ten garnitur w sklepie najtańszym z najdroższych, wiedząc, że mamy ważniejsze wydatki. Korzystając z chwili zapomnienia, dołożyłam do zakupów plamisty, tęczowy szalik. Spłynął jedwabnym ślizgiem do wnętrza ogromnej torby i zagnieździł się w niej jak wąż. Jeśli chodzi o moje ubranie, postanowiłam wystąpić w ciemnobrązowej spódnicy i marynarce, które bardziej... O, to ta marynarka właśnie, możecie Państwo...
Wymiar, że tak powiem.
Tak jest. Postanowiłam wystąpić w ciemnobrązowej spódnicy i marynarce, które bardziej się nadawały na rozprawę rozwodową. Zapięta pod szyję, bez makijażu i ozdób, wyglądałam jak włoska wdowa. Od dnia, kiedy zgłosiliśmy nasze zamiary w krakowskim urzędzie, wszechświat wysyłał nam rozpaczliwe sygnały, że jest jeszcze czas wszystko odwołać. Bez przerwy śnił mi się ojciec, wykazujący niespotykaną u niego pomysłowość w kwestii symboli, znaków i obrazów mających mnie ostrzec przed głupotą.
Swego czasu na wieść o moich matrymonialnych planach westchnął tylko i orzekł, że kiedyś trzeba zacząć wychodzić za mąż. Ale to było bardzo dawno. Teraz mógł przemawiać z zaświatów, gdzie miał do dyspozycji mnóstwo nowych, pozaziemskich sztuczek. Od poważnych zaklęć po koszmary senne w formie przypowieści. Jego wariacje na temat ślubnej sukni sprawiły, że pominęłam etap niewinności i od razu przywdziałam strój wdowy. Śniły mi się węże albo czarne psy szarpiące wianek. Widziałam obrączki, z których zrobiono kajdany. 30 grudnia 2008 roku, a nie 31, jak napisano na pudelku, a zanim poszły inne wiarygodne źródła. No więc 30, a nie 31 grudnia rano zostawiliśmy psy i konie pod opieką zaprzyjaźnionej nastolatki i autem brudnym jak nieszczęście pojechaliśmy do Krakowa. Dzień był brzydki, szary i zamglony, jak to w grudniu. Pomiędzy Jędrzejowem i Książem ciężarówka jadąca przed nami potrąciła ogromnego jastrzębia. Ptak trzepotał się rozpaczliwie na środku drogi, wlokąc za sobą złamane skrzydło. Maciek zatrzymał auto i przeniósł biedaka na pobocze. Chcieliśmy go zabrać do jakiejś lecznicy, ale wyrwał się z uścisku i kuśtykając zniknął w pobliskich krzakach. Odjechaliśmy, wiedząc, że nie ma dla niego ratunku. Chwilę później zadzwoniła zrozpaczona nastolatka, informując mnie, że właśnie wylała kieliszek czerwonego wina prosto na mój nowy laptop i że on już nie wstaje. Tak to określiła. A jastrząb w zaroślach miał podobne problemy. Powinniśmy byli zawrócić, ale sami <laughs> byliśmy już straceni i dla nas też już nie było ratunku. Postawiliśmy auto pod urzędem, co było nie lada wyczynem, bo tam nigdy nie ma miejsca. Jakiś człowiek biegał po ulicy i wołał, że był dla nas specjalnie przygotowany parking, a drugi upierał się przy obecności nadwornego fotografa. Na szczęście udało nam się obydwu przepędzić. Poczekalnia przed salą ślubów wyglądała jak wysprzątana góralska sień na obiadach u gaździny. Siedliśmy tam wpatrzeni w lakierowane boazerie, grzecznie czekając, aż poprzednia grupa zwolni salę. Towarzyszyły nam zdezorientowane dzieci i ich babcia, kuzynka, której udało się wyskoczyć z domu pomiędzy nastawieniem a odcedzeniem ziemniaków oraz najbliższa rodzina narzeczonego, z którą nawet na zdjęciach wychodziłam zawsze fatalnie. Świadkiem ze strony pana młodego był znany aktor Tomasz K. Tym razem nieoczekiwanie nie zawiódł, nie zapomniał, nie pomylił daty i przyjechał w umówionej godzinie. Niestety nigdy już później nie udała mu się ta sztuka.
A może gdyby wtedy postąpił, jak to ma w zwyczaju, wszystko skończyłoby się inaczej. Może jastrząb zdążyłby uciec przed ciężarówką, a wino wylałoby się kilka centymetrów dalej. Może zamiast ślubu Maciek spisałby testament? Może nigdy nie musiałabym go otwierać? Może wtedy nie stracilibyśmy czujności. Nie poddalibyśmy się strasznej, niszczącej sile prawa, które rozpięło nad nami swój ponury, czarny parasol. Ale cóż, stało się. Pani w łańcuchu na szyi poprosiła nas do pustej sali z orłem i zielonym stołem. Rodzina zajęła najlepsze miejsca, by śledzić przebieg tej niezwykłej egzekucji, a skazańcy mieli krzesła obok siebie, ale w odległości uniemożliwiającej porozumienie, a tym samym próbę ucieczki. Siedzieliśmy tam kilka minut, starając się zachować spokój i wykazać minimum zaangażowania. Pani za stołem chrząknęła i wygłosiła jakieś krótkie expose, złożone z samych wielkich słów. Ktoś sięgnął po chusteczkę, trząsnęła torebka, zaskrzypiało krzesło. Proszę o powstanie państwa młodych, usłyszałam i tego było już za wiele. Maciek dostał ataku śmiechu. Śmiał się jak oszalały, wstawał, przepraszał i znowu siadał, zanosząc się śmiechem. Aktorzy powiedzieliby, że się zgotował. To się ponoć często zdarza na planie, kiedy nagle wszyscy czują, jak bardzo absurdalna jest powszechnie panująca powaga w stosunku do czegoś, co w końcu jest tylko na niby. Twarz kobiety w łańcuchu nie wyrażała żadnych emocji. Stała za swoim zielonym stołem, jak ksiądz, który spokojnie przerywa czytanie nad trumną, dopóki dziecko w pierwszym rzędzie nie przestanie chichotać. Wiedziała, że jeśli się podda, to orzeł z godła nad jej głową zacznie krakać jak wrona i odleci. Proszę państwa, przypominam, że ceremonia jest ważna, powiedziała w końcu i udało jej się uzyskać tyle, że wypowiedzieliśmy słowa przysięgi, a po nałożeniu obrączek opuściliśmy salę ślubów w tempie zdecydowanie najszybszym w historii tego miejsca.